Także witajta w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam do serii Sami Jak Palec, drugi sezon w drugim odcinku. Na wczorajszym odcinku udało wam się chyba dobić coś 650 łapek w górę, za to oczywiście łapki w górę wam dziękuję pod dzisiejszym odcinkiem. W dzisiejszym odcinku macie próg o 100 łapek do góry, czyli w dzisiejszym odcinku macie próg 700 łapek w górę, jeżeli dobijecie, dzisiaj mam niedzielę, czyli jak dobijecie, no to oczywiście jutro w poniedziałek dostajecie kolejny odcinek, czyli trzeci odcinek ze Sami Jak Palec z drugiego sezonu, także daj łapkę w górę pod dzisiejszym materiałem, oczywiście tam na bieżąco, żeby być tam na dole. Subika na kanale, strzel, bo lecimy po 41 tysięcy subskrypcji. Nie zapomnij napisaniu tutaj hashtaga, oczywiście pod dzisiejszym odcinkiem w komentarzu. Hashtagiem nie będzie hashtag taczka. Ja ci przypnę serduszko, zapraszam cię na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia, link masz podany oczywiście w opisie. I co, jak możecie zauważyć, oczywiście znajduję się no, na gospodarstwie u pana Władka, no w sumie u Władka. Będziemy widzowie mówić Władek, nie będziemy mówić pan Władek, bo jak dobrze wiecie, oczywiście z Władkiem już jestem na ty. Także będę mówić na odcinku Władek, a nie pan Władek. I tak, znajdujemy się u niego na gospodarstwie. Pan Władek za chwilę, daj mówię pan Władek. Władek za chwilę przyjdzie, bo dzisiaj widzowie jest robota. Jest konkretna robota, a mianowicie mówił mi, że dzisiaj widzowie pojedziemy do lasu. Pojedziemy oczywiście do lasu na dwa pojazdy, czyli skuterem i oczywiście autem. Ja prawdopodobnie pojadę skuterem, bo chyba mi auto jeszcze nie da. Jeszcze, ale to wiecie, to za niedługi czas, prawdopodobnie za kilka odcinków się to zmieni, że będę mógł normalnie widzowie jego autem jeździć. Także to wiecie. No a tak jak mówię, dzisiaj prawdopodobnie jedziemy do tego lasu, coś mi tam wspominał rano generalnie, bo już mamy widzowie godzinę coś koło wpół do 11. Także rano właśnie mi mówił, że jedziemy dzisiaj do lasu. Panie Mietku, dzisiaj pojedziemy do lasu, bo trzeba drzewo ściąć na sprzedaż. Także wiecie, dzisiaj taka delikatnie nielegalna, że tak powiem, wycinka lasu będzie. A pewnie zapytacie, no dobra, ale ty Mietek i Władek, czy wy będziecie wieść te drzewo? No generalnie sytuacja jest taka, że jak widzicie na aucie na górze jest taka kratka i na tą kratkę będziemy ładować drzewo. Władek!
To ty kurwa chcesz.
Witam Władka.
A, dobry, witam, witam. No wyspałem się?
No ja powiem ci tak, no nie było wygodnie, bo ci powiem, więcej słomy potrzebuję.
Czego? A to nie śmierdziało tymi kurami?
A to nie przeszkadza, tylko więcej słomy potrzebuję, bo twardo jest na tym betonie tam leżeć.
No, jest taka sprawa, że ja z komunkami słomy ja nie pracowałem w tym roku i bida, musiałbym od kogoś przywieźć, jakiegoś sąsiada, wiesz?
No to najwyżej więcej jakichś materacy, czy tam nie wiem, koców, albo jakieś poduszki byś mi tam nawiózł, albo byś mi coś tego byś mi dał, to mógłbym normalnie tam leżeć nawet.
No już, słuchaj. Słuchaj, tam już żona mówiła, że to się tak tłukło kurwa w nocy. Czym się tłukłeś, czy nie? Ty nie tłukłeś?
A, no tłukło się, wiater był, wiater był.
A?
A ładowało konkretnie, wiater był i kurwa tłukło, no.
Ładowało? Drzwiczku! Ale drzwiczku nie zamknąłeś może. Było otwarte, czy jak?
Znaczy się, ja miałem zamknięte klapę, ja z kurami leżałem.
I co, od razu jadłeś kurwa ja tego? Surowe?
Nie, no nie było jaj, nie było.
Nie było jaj?
Nie, bo one chyba tylko w dzień znoszą.
Jak w dzień, kurwa, co chwilę wnoszę, to jest w jeden dzień chyba...
Nie wiem, bo coś nie było.
Nie wiem, będziesz coś jadł? Czy nie?
To nie, no to Władek, to kurwa kiedy idziemy? Bo mówiłeś, że do lasu dzisiaj jedziemy.
Czy co ci wlepszy? Jaki las? Jakiego lasu? Jakiego lasu?
No mówiłeś rano, że do lasu jedziemy na wycinkę, bo drzewo na handel trzeba zrobić, bo kasy nie ma.
Jakim ty w ogóle tutaj jesteś?
No, ja jestem Mietek, no wczoraj przyjechałem ciunikiem tu.
Jaki czynnikiem? Ty autobusem jesteś dzisiaj moim pracownikiem, dzisiaj cię zatrudniłem na czarno.
No to tak, no to i mieliśmy jechać razem do lasu.
Jaki kurwa, to właśnie widzisz, że musiałem piłę ten zaspokować.
No to dobra, a kiedy otworzysz mi ten, bo ja jestem zainteresowany, co tam w środku jest. A może jakieś ciuniczki są?
No tego to ja pana nie znam.
To może jakieś ciuniczki są?
Tam nie ma pan co tam zaglądać.
Nie?
Nie, tam normalnie jest...
A czego?
Normalnie tam maszyny są, tam nic więcej nic nie ma.
A ja bym sobie troszeczkę może pozaglądał z winkla, mogę to otworzyć?
Tam jakaś, mam pszenicę trzymam i owiec.
A mogę sobie to otworzyć?
No jak można otworzyć, jak zamknięte jest kluczyk.
Panie Władko, bo pan chyba coś ukrywa.
A co mogę ukrywać? Ja panu nie muszę się spowiadać, co ja mam. Idziemy do tego lasu, gdzieś robota jest.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy pan Władek czasami czegoś nie ukrywa w tej stodole, bo powiem wam, że...
No mówię ci, że zboże pszenicę trzymam, słomę.
No to jak pan trzyma zboże pszenicę, to pan otworzy tę klapkę.
Za po co potem otworzyć to?
No bo pan coś ukrywa.
No ale po co ja to będę to otwierał, jak mi tego na razie nie potrzeba?
No ale mi potrzeba, bo ja chcę wiedzieć, co tam jest.
A pan taki kurwa ciekawski jest.
No to dobra, panie Władku, to jedziemy?
A pan po ludziach też tak kurwa chodzi i mówi otwierać to?
Nie.
Co czy coś? No to właśnie, to źle się pan zachowuje.
Dobra, a mogę jechać autem?
A pan w ogóle powiadła?
Tak.
Nie, bo ja pana nie znam, dobrze, tak dobrze pana nie znam. Pierwszy dzień dopiero pan.
Dobra, to ja panu klapę zamknę z tyłu. Otworzyć bramę?
Pan pierwszy raz w robocie jest u mnie 20 zł za godzinę. Zgadza się pan?
Dobra, a ja mam jechać skuterem?
Kurwa, pan, a skuterem pan jeździć umie?
Tak, a tu z tyłu też można drzewa załadować, wie pan o tym?
No, tylko chyba ten, malutki klinek, jak malutki taki.
Nie, takiego dużego klinka zapakujemy, takiego dwumetrowego, będę wiózł.
Tylko to taka sprawa jest, że gdzie to las w ogóle się znajduje w ogóle.
No. To ja pojadę.
Nie wiem.
Pierwszy.
A skąd ty pan wie, gdzie jechać w ogóle?
Ja nie wiem, ja pojadę.
To jedź!
Dobra, to ja otworzysz bramę?
A co kurwa, stać mam?
Dobra, a ty otworzysz?
Otwieraj, na to czekasz. A co ty odpierniczasz?
Dobra.
Ty mi otwiera asfalt.
<laughs> No ja się zapytałem, otwierać?
A co kurwa, ja co głuchy jestem? Otwieraj, nie ma czasu. Bo ja dzisiaj jeszcze
Dobra, a weź poczekaj tam na dole poczekaj.
do roboty mam jechać dzisiaj na nockę.
Dobra.
Na Fibris.
Dobra, widzę, wsiadam szybko do skutera. Rura. Dobra, jadę.
Wiecie, wyjeżdżaj, nie ma czasu.
Już jadę. Jedź za mną, ja ci pokażę taką fajną miejscówkę. Tam, no to się ja w sumie nie wiem, czy to jest fajne, ale tego. Ty, a może te...
Ale słuchaj, a sogdatę trzeba mieć, czy jak?
Nie wiem, no to się my tniemy nielegalnie, to po co? A może tędy wyjechać? Ja tędy wyjadę, dobra?
A to no tutaj masz normalnie wjazd większy.
A tędy mogę wyjechać?
Szerszy. No jak to się zawiesisz?
Ja spróbuję.
Chyba skuterem już chodzisz. No nie wierzę normalnie. A pierniczy, tragicznie jeździsz, pani Mietka, asfalt.
Dobra, bo ja tędy chciałem wyjechać, dobra, ja jadę tędy. Dobra, to pan za mną jedzie. Kierunkowskaz na prawo.
A drzwi, te niby bramę zamykał, bo to szkoda zamykać.
Dobra. To już jadę.
Czekaj. Czekaj, bo ja nie mogę...
Pan za mną jedzie.
To się w ogóle jedzie prawo, lewo i rura.
No tak, no dobra, tylko że on widzowie chyba nie zdąży mi dogonić nawet. No nie będzie wiedzieć, że ja pojechałem.
Jak ty goni?
Pojedziemy do tego lasu, bo mówię, dzisiaj jakiś zarobek ma być z tego drzewa. Na handel chyba będzie szło. Także jadę z nim, nie?
Nie wiem, czy tam full symulator działa, panie Mietkę asfalt. Czy nie?
Ja telefonem gadam.
Kurwa, jak tym goni.
O, tu się wjeżdża. Tutaj!
Kurwa!
Kurwa!
Ja pierniczę.
Mówiłem tutaj.
A pierdolę, moje koło.
Co się stało?
Koło mi kurwa ten rozleciało się.
Nie, wszystko jest dobrze, wszystko jest. No lekko kurwa zawieszenie poszło.
Gdzie to jechać? Bo to wiesz, przyspieszenie ma.
Dobra, trzeba wjeżdżać tam na górę.
Gdzie? Po tych gogotach?
Tu w tę ścieżkę.
A to trzeba nosić. Tylko chyba.
Tak! Zajeżdżaj.
Tak ja pasów nie wziąłem.
Ale po co jak ja zapnę tym?
Tutaj stanę.
O, ale rzucam je.
A gdzie to chcesz to złożyć? Na tą górę?
Jeżdżaj, kurwa, żeby ludzie nie widzieli. Chcesz sobie bidę narobić, Władek? O, tu jest takie miejsce, patrz, widzisz o?
Gdzie po tych gogotach? A to po tę górę nie wyjedzie, to lata jest.
Ale dawaj tu, wjedź, patrz. I tu wjedziesz, a ja tędy wyjadę. O kurwa, jakaś kapuśka idzie.
No i co, zaraz podkapuję i zaraz będę miał.
No to mówię ci, wjedź tu, a tam stoisz, ja tędy potem wyjadę. Tu miejscówka jest, dawaj! Dobra, stój! Kurwa, ale zajechał tą ladą, kapitalnie. Dobra, stój. Patrz, widzisz o? Weź mi daj auto, ja wycofię.
Ty nie możesz jechać tym.
No to kurwa, weź tu zawróć, tak żeby stał do wyjazdu. Kurwa, ale se jedzie fajnie. Tylko skuter nie jest jeden.
Pod tę górę nie wyjadę, ale ten skuter, kurwa.
Stój, dobra, stój. Bo ja tędy potem zjadę z tej górki, widzisz? Ja tam spróbuję skoczyć.
Gdzie, przez całą drogę?
Tak, dobra, jestem tutaj. No widzisz o. I tu będziemy ciąć i ładować na ten, a potem tędy wyjedziesz, a ja tędy wyjadę.
Dobra, gaszę to. To ludzie chodzą, patrz!
Dobra, weź gaś.
Facet idzie.
No widzę. Ale on nie widzi, co się dzieje nawet.
Ja tylko jedną piłę mam jeszcze chyba. To ty byś nosił, czy ja mam wziąć?
Ja będę pichutał.
Którą wziąć?
To ja będę czesał.
Ja wiem, jak się spuszcza.
Ty będę czesał, tylko to muszę być jakiś bułki, albo taki, wiesz, drogi. Tam od ćwiartki to 2 metry, to nie wiem, 400 zł chyba jest, nie wiem, nie pamiętam.
Ty, to ja chyba tego habeta tnę.
To jeszcze co świat, co to szlak, to jest?
Dobra, to tnę to.
Sosna, sosna chyba to jest.
Puszczać?
A co kurwa stać?
Dobra.
Szybciej, na czatach patrzę, zaglądam. Czy ktoś idzie.
Jebie!
Muszę na gospodarkę zarobić. Bo ja w planach mam maszyny porządne kupić jeszcze. Bo gospodarkę porządną mam.
A masz czujniki?
No nie wiem, czy mogę ci mówić, bo zaraz będziesz napalony będzie, zaraz będziesz chciał jechać nim.
Mów!
A to co taki ciekawy jesteś? Wszystko kurwa się pytasz, co mam.
Tak.
A drugi to tniesz. Dobra, leci. O kurwa, zawiesiło się.
Dobra, bo się zawiesiło, pani Darka.
Ja wchodzę na dach. Cnetę, gałęzie.
Weź to upichutaj.
Pak tu idzie, kapitalnie. Piła zawszona.
No tak, tylko że tam się zawiesiło na górze. Czekaj, tam klinkiem obetnę.
Dobra, mam. To weź to obecnie.
Ja to obetnę. Trzymasz się na górze?
Kurde no. A co, że się nie ma trzymać?
Dobra, bo ja tutaj tnę na dole to. Jeb, ten klinek.
A to za długie. A ja tylko to jedno.
O kurwa.
Ja tylko to jedno długie całe zapakuję od razu. Na samochód.
Dobra.
Dobra, spaduje ci. Kurwa, to w potok leci to. Ja, gdzie ja to siły nie mam.
Ty, no widzę właśnie, jest problem. Ta zawiesiło się znowu na tym klinku, muszę o ten klinek go obciąć.
Ja nie mam 20 lat, tylko 50 lat mam. Ja jak będę dźwigał to?
To czekaj, bo tu jeszcze nie obciąłeś końcówki.
No, klika czegoś tak nie zasmarował chyba jakiś tym.
Dobra. Teraz tutaj trzeba jeszcze obciąć.
Błotem. To pilarze powinni ciąć, a nie ja. Prędzej.
Dobra. Ty, na gałęzi się zatrzymałem, weź mi tutaj tej drabiny przynieś.
No, ciekawe skąd.
No patrz, kurwa, na tej się zawiesiłem, na gałęzi.
A na dachu.
Kurwa, daleko stąd zajdę. Dobra.
Dobra, to będzie.
To co, na kawałki to tniemy?
To no takie, żeby to weszło na długość tego auta. No nie wiem ile tam. Pod dwumetrówki ciąć.
Kurde.
No to na opał będzie, to na szczypki będzie.
Dobra, to czekaj, zrobię tak, ja obetnę tyle i zobaczymy, czy to wejdzie.
Na zimę będzie.
Ja zobaczę, czy w ogóle pasy da się zapiąć na tym dachu.
A czego nie ma się dać?
Dobra.
Ty to sam to wziąłeś? A pierdziele.
No kurwa, co to jest metrowka?
No i co to będziesz miał? To ty gówno będziesz miał teraz.
No da się pasy zapiąć. A co to po jednym będziemy wozić?
Jak po jednym, to tu jeszcze wejdzie. No. Tu dasz to na krawędzi dasz, to ty tutaj podwyższy trzeba było trochę dać.
Dobra, to takie o kawałki ciąć. Do metrowki będzie.
Będzie. Tylko trochę będzie wystawać.
Dobra, to tnę.
Kurek nas łapią.
Dobra, to weź, nie, weź, kurwa, bo dobra, to ja będę ciął i będę układał.
To tak nie może być.
Bo ja to w sumie dzisiaj robię.
To ty powinien za co cię płacę. Za godzinę 20 zł.
Dobra, a za to będę miał pieniądze.
No.
Dobra.
Pierwsze pieniądze pana. A pan do gospodarki.
A komu to sprzedamy?
No, takiego facetowi. Nie, chyba do gospodarki zawieziemy, będziemy tak zwozić.
Dobra.
Już pojedzie następny dzień. Pierwsza 13 godzina to już jutro, może już jutro pojedzie, nie wiem, sam pojadę, albo... Bo ty co innego będziesz robił. Wiesz?
Dobra.
To ja będę nosił może to, dam radę.
A ty się możesz tam nosić, ale nie układaj na dachu.
To z boku dam. To trochę podnieść, bo to trochę wysoko jest to auto.
Ja tego całego drągala obetnę na kawałeczki, elegancko takie metrówki, czy tam półtorej metrówki. I teraz będę tam układał. Tam w sumie dużo też nie będzie ten dach, nie? Ja skuter zapakuję jeszcze.
Na skuter to takie kawałki małe. No chyba, że taki kichot będzie wystało. To się da szmatę taką, wiesz, pomarańczową. Znakowaną, żeby, wiesz, żeby potem nie było. Albo coś i już.
Ty, ale powiem ci, że to kurwa długie jest.
To tylko to jedno drzewo i tyle.
No wiem, wiem.
To więcej nie wejdzie. Trzeba było, nie mam tego, kilipki, wiesz. Wozu nie mam, wiesz, wóz wziąć. Lepiej by to, wiesz, wyglądało, ale wiesz.
Dobra, jest.
Wóz mi się cały rozwalił.
Idę układać.
Wiesz, cały wóz mi się rozwalił i mam jak.
O kurwa, ale to panie Władko, bo to nic z tego nie będzie.
Czego?
A to kurwa...
Trochę za dużo. To ci może w krzakach gdzieś schowamy to.
Właśnie, co my z tym zrobimy?
W nocy przyjedziemy. Bo to trochę będzie za dużo.
W nocy?
No.
A kurwa, ktoś zadzwoni?
To jest problem inny wtedy. To tak pod krzakami tam, o tu o, patrz.
Łe! Kurwa mać.
O tu o, w krzaki schowamy pod drzewem, o tu o. To ktoś zobaczy, by...
Zobaczymy, ile da się napakować resztę tego, no.
Teraz to gdzieś to w kupce albo damy, nie wiem.
Łe!
Schowamy, co jest?
Coś przywraca mi.
Ja, co pan robi? Czy gdzieś to pan to robi? No może to będę łapał. Dawaj pan. O.
Chodzi o to, że tak blisko nie mogę dać. O, dobra, może mieć taką odległość.
Bo to wiesz, myślę, to jest grube widać, fest grube jest. To można kuwa ten. Mi się, szkoda mi trochę sprzedawać tego, wiesz?
Czego?
Ty. Tego trochę drzewa, bo to zaparzone drzewo jest, ale zależy ile wezmę za to. Jakbym wziął taki z 1000 złotych, myślisz, albo 10 tysięcy, co nie?
Łe!
Takie drzewo. Dobra, będzie, czy jak? Czy spada?
Dobra. Czekaj, nie ruszaj, bo to pasami trzeba...
To
A czemu tam co mi zleciało w tę stronę?
wyleciało, musiałem wypchać.
A, czekaj, ja to pasami przypnę i teraz to zamknę. O!
I teraz łap.
Kurwa, czemu to spada?
Ręce masz jakieś kurwa śliskie może. Czy nie? No jak to łapie? Kurde, czekaj, bo radę podnosi do góry. A co to pierniczasz?
O, dobra.
Za co ci płacę?
O, jest! Elegancko!
Bo dzisiaj jedzenia nie dostaniesz, jak tego nie zapakujesz.
Tak, tylko że to jeden... A, bo tu też można pasy zapiąć?
Co?
Dobra, z dwóch stron można, z przodu też?
A bagażnika zapakuj może jeszcze. Czy nie da?
Nie!
Jakby tu różno by może zmieścić, to kurwa wszystkiego nie będziemy.
Nie, tam kolizja jest.
No chyba, że to na skuter zapakować jakoś tak o.
Tyle o, czy jeszcze pakujemy?
Tak o i rura.
Jeszcze?
Kurde, czekaj, bo skuter podnosi.
Czekaj, czekaj, kurwa!
<laughs>
Za dużego załadowałeś drungala. Tam były mniejsze.
To resztę to w krzaki.
To jeszcze wejdzie, 3.
Trzy? To weź to zapakuj jeszcze to. Kurwa, żeby srandy nie było. Kurwa, jak to nie można wozić, to tylko można wozić takie rzeczy inne. A resztę w krzaki schowamy to.
A z czym jest problem?
No nie wiem, że tak można wozić. Ja już zapakowało?
Czekaj, bo tak krzywo zapakowałaś.
A co to przeszkadza? No chyba, że to wszystko wejdzie. Wszystko wejdzie, dawaj to jeszcze to zapakuj grube, a resztę na skuter chyba. Wejdzie? Ja to na górę ładuję.
No.
Kurde, ja!
Dobra, panie Władku, kurwa, bo całą kuczerapę podnosi. Panie Sławsko, patrz, kurwa, normalnie cała tego, cała sprężyna, cały amortyzator się podniósł.
Ja, z całą sprężyną. A ja. Już zapało?
Widzowie, cały, kurwa, amortyzator się podniósł.
Pasy?
<laughs>
Dobra, idzie ktoś. Chowaj się w krzaki.
Gdzie?
Ja.
Ty, ale patrz! Kurwa, całe zawieszenie podarło się do góry. Ja chyba screena robię.
Ale mogłem to zaczepić. Ja miałem, kurde, nie pomyślałem, co ja pierniczę. Ty mnie tego asfalt.
Ale to kurwa klipkę mogli zaczepić.
Ja kolipkę tą budową miałem.
Panie Władku, ale to cała tego, cała sprężyna po... Ja, zaraz kurwa całego katalizatora się cały katalizator się upierdoli.
A kata nie ma. Kata w ogóle nie.
Cały wydech.
Wiesz, że kata nie ma?
Jak kat? Jest kat!
Nie ma, w ogóle wylarty jest.
Ma pan kata, bo jest tutaj normalnie.
Ale słuchaj, taka sprawa jest jeszcze, że ja miałem klipkę, kurwa, w stodole.
Dobra, ale kurwa, cały amortyzator się podniósł, cała klipka się przychyliła.
To siadaj, kurwa, i
Ta jak chuj w to kurwa, patrz tu, Panie Władku!
No to pojedzie normalnie na tym.
A jak pojedzie kurwa z tej strony, normalnie całe koło się rozjebało.
Belkę wysadziło. Belka strzeliła.
Ta kurwa cała belka wyleciała panu.
Dawaj do bagażnika pakujemy jeszcze ten worek.
Nie wejdzie tam!
Nic.
Tam się nie da, próbowałem.
Wejdzie to dawaj na skuter ładuj. Ładuj to.
No.
Pas, pas dawaj.
Jest.
O, i git, i rura.
Dobra, to ja jadę tym.
Ale tu jeszcze ten został.
Co?
To.
Kurwa, to gdzie? To dawaj skuter.
Masz. To ci też.
Dobra, już. Już, puść!
O. Ja,
A to chuj, mnie podniesie całego. Weź to jedno, wyciąg to.
to bagażnik weź mi otwórz. Ja do bagażnika sadzę może to. Nie da się.
No tam się nie da. Tak, tylko cały skuter mi podniosło.
To jak? To chyba, że tę czwartkę w krzaki to jutro w nocy weźmiemy.
Kurwa ci mać. Ja pierdolę, cały skuter wyjebało.
Ja to urżnę na takie klinki urżnę i to przy nocy wyrębię to.
Ja to pojedzie?
Czy jak?
Dobra, bo to pojedzie.
Jak to urżnij jeszcze?
Dobra, jedziesz ty?
A czym pojadę? No ja?
Kurwa, ale to mówię, to cały amortyzator się podniósł.
No to kurwa jak to teraz robię z tym?
Ja nie wiem. Całe zawieszenie zaraz się rozpierdoli.
No tu ci to wsadzę, o tutaj pod tym. O.
Czekaj.
Da się?
Ja ci na górę to zapakuję. Weź ten pas, obejmij ten pas.
No dawaj. Już, już, no kurwa, puść.
Jest, ty krik.
Kurwa.
Czekaj, pana podniosę. O. Będzie? Nie da rady.
No to nie pojedzie, za dużo jest.
To weź to obejmij. No.
Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, bo cały skuter podniosło.
Dobra, weź tam wycofaj. Kurwa, skuter mi zjesz, kurwa, na stare lata.
Dobra, puść.
Rura.
No to nawet nie pojedzie z tym.
Nikt nie pojedzie. To trzeba siadaj radę, ja pojadę tym skuterem.
Dobra, jedzie.
Ja pojadę zapakuję na górę.
Troszkę rzuca, ale da się pojechać. Weź to lepiej nastaw.
<laughs> Ale tego nie...
Bo to się przewróci, się wyjebie.
A pa ludzie zaglądają, nie widzisz, co się dzieje, spieprzać się stąd.
A chuj to. No to jedź ty kurwa, patrz, całe kurwa koło się rozjebało tam.
Będzie? Masz, kolis.
Dobra, jedź! Ja zapalam ladę.
Gdzie ty moim autem jedziesz?
Rura! Dobra, jedź!
To jedziesz tym autem jedź.
A jak ja pojadę autem?
Ja to schowam tutaj w krzaki, żeby to nie było widać. Jak ty klinik na to smaruj?
A to musisz ty jechać, bo ja ci muszę nagrać, jak się z tym wyjebiesz do rowu.
Moją twoją.
Dobra, to wsiadaj, jedź.
Tylko słuchaj, to widać tam czy nie?
Co?
Na to nie widać?
Nie! Dobra, może być.
To dobra, to siadam.
Jedź.
Daj klapkę otwórz.
Dobra, ja kamery... To się kameruje!
Kamerę włącz.
No!
Telefon mi z meski.
Dawaj, jedź!
Kurwa, tak to się teraz, jak to się zapala teraz. Dobra, jechać?
Jedź!
A kurwa, no nie ruszę.
No dawaj! Ja pierdolę, cała belka poszła, widzowie!
Kurwa. Pierdolę, chyla mnie.
Cała belka się rozjebała, ja pierdolę, jeb!
Pierdolę, ja
<laughs> Ja cała kurwa lada się wyjebała!
pierdolę.
Panie Władku!
Ja, facet kurwa zdusił mnie tam. Ja pierdolę, nic nie widziałem.
Panie Władku, cała lada się wyjebała!
Dzwoń na karetkę. Zdusiło mi kurwa drzewo.
Coś stało? Cała belka się chyba rozjebała.
Jak ja teraz wysiadę stąd?
Całe zawieszenie poszło?
Drzwi otwórz mi.
Ale co pan mówi, jak katalizator jest?
Jechać nie mogę.
Panie Władku!
A się podnieść jakoś.
Ale jak ja mam to nastawić, tego całego bombowca?
Kurwa, mogę szybciej gazu dać więcej. Ach, dawaj, dawaj. O kurwa, podniosłeś jakoś. Dobra, rura.
Dobra, jedź! Poczekaj na mnie tam na dole, jedź tam powoli i poczekaj na mnie na dole.
Może da radę. No, i czy teraz dobrze naprasowało?
No. O! O! U! U!
<laughs> Ja mówię,
U! Dobra, cofaj do tyłu! Wyjedziesz tam pod górę?
gdzie to drążką?
No?
A ty jedziesz?
Ja pojadę, jak będziesz na drodze dopiero. I rura! Dobra, jedzie tak.
Biega, musi żółwik muszę włączyć. Kurwa, samochód zjem, może ona mi za rękę przyszurwie.
Ja idę zobaczyć, co się dzieje. Poczekaj chwilę, bo to muszę ze wpędu wyjechać. Poczekaj chwilę.
Weź ta popatrz, czy auto jedzie.
Jedź!
A jak rozpędzę, to kto mi nachyli, kurwa, od razu.
Jedź! To musisz naprostować. O, i teraz tak prosto, no i tak prosto jedź.
Gdzie to w ludzi?
Nie skręcaj, tutaj, dopiero tutaj skręcisz, będziesz tutaj na równym.
To gdzie to zajechać na tę dróżkę tam?
Tak, tutaj na równo, tutaj ostaniesz. Jedź. I rura.
Dobra, skręcaj. Kurwa, nie dało się szybciej, kurwa. Nie dało się szybciej skręcić?
No nie da rady tak zrobić.
Jedź! Ja zaraz wyjadę skuterem.
Wspomagania nie ma. Wspomagania nie ma kierownicy.
Dobra, stój. Jedę po skuter.
No. To tutaj ja zajadę.
Dobra, stoi fest, widzowie.
O. Jep.
Stoi fest, cała lada się buja.
Siadamy.
Tylko czekajcie, muszę mod podłączyć, dobra. Cała lada się buja. Panie Władku, B?
No wejdzie, kurwa, co za To do chałupy, to dzisiaj nie sprzedamy, dzisiaj nie rady już.
Dobra, to idę.
Bo ja dzisiaj do roboty jadę na noc.
Dobra.
Na dniówkę.
I ruszam skuterem.
I to skuterem czy nie? Czy ci popchać?
Jadę. O kurwa.
No to skoczenie jest. Kurwa, stanąłeś głupku jeszcze.
<laughs> Dobra, muszę na drogę wyciągnąć skuter.
A pierdolę. Ty robisz. To ci podniosę, to ja tutaj siadę na drugą stronę, masz. Siadaj, jechaj.
No za mało wagi masz.
Podwieź mnie. No wagi? Rura. <laughs>
No, kurwa, nachyla cały czas.
To ja podniosę, ty siadaj.
Teraz?
No ja siadam, jadę.
No to samo jest, za grube to jest.
<laughs> To waga za duża jest.
Wiesz co trzeba z tym zrobić? To trzeba obciąć na pół jeszcze.
To betę, trzymaj.
Obetnij to jeszcze raz na pół.
I jura, ty nie wiem na drodze. To wióra trzeba jeszcze wciągnąć, no.
No i teraz mi to ładuj.
No wejdzie to w ogóle na tym?
Dobra. I takie jeszcze jedno na górę mi załaduj.
No. I jup. Do plecy. Jep.
Dobra.
I rura.
Jadę.
No nie podwieź.
Tu.
Aha.
Ale coś tutaj fajnie jedziemy. Dobra, wsiadaj do lady.
No to kawałek jeszcze jest, no.
Kurwa mać!
Ja
Weź się postaw. Dobra. Jedź.
Dobra, jadę. Ogień.
Ale widzowie go kameruje, to się kameruje! No.
Jak to idzie tym?
Ale dobra, wyjebie się. Kurwa mać, to się wyjebało!
Ja, po tego.
Ja, Władek się wyjebał cały! Patrz, tu do rowu wpadłem! Panie Władku!
Te drzwiczki otwórz.
Co się stało?
A, piernicze.
Kurwa mać.
Już cię.
Panie Władku, ja do rowu wpadłem tam, do środka.
Gdzie?
No kurwa, skuterem się wyjebałem do potoka.
Do letarki wjechałem? Do letarki?
Ja to do wody wpadłem normalnie.
O.
O, to co mi uczucie podnosili, tego habeta.
Co teraz?
To teraz skuter trzeba kurwa wyciągnąć, całe auto się wyjebało.
A co z autem?
A chuj w te auto. Skuter trzeba wyciągnąć jakoś. O.
To wyciągaj.
Dobra.
Kurwa, zasiałem zrobić wycinki dzisiaj, kurwa. Chciałem dzisiaj shandlować, dzisiaj sprzedałem.
To tobie się zachciało kurwa, żeby ładować na auto.
No nie podejść do pod chałupę, tam malin, ten.
Ja po lewetę zadzwonię.
Weź puść to! Ale puść! Jak kurwa po lewe, to co się nie dało tam jechać?
To jak pojadę, kurwa, nie da rady wyciągnąć.
Ja pierdolę, cały się przewrócił, dobra, jadę.
Jechaj! Jechaj, po posiłki jedziemy. Tak to auto znowu w sklepie.
Ja muszę zobaczyć, jak to wygląda.
To tragicznie to wygląda. Super trzeba jechać, patrz.
Ty, od razu się drzewo się nie wysypało.
Kurwa, na drodze. To zaraz muszę to auto wszystko z tą, ten wziąć, bo kurwa, bo do auta jechać.
Ty, ale zobacz, normalnie wszystko jest pod spodem. Tak, tylko że to się cieszę, że tam drzewo nie wyleciało. Dopiero była sranda.
Co teraz zrobić?
O kurwa, drzewo się tego, pasy puściły?
Ty! Ja pierdzielę, co teraz zrobimy?
Tak, tylko że wszystkie klinki podlatywały.
Pasy mi przypiliły. Weź za to do kogoś.
Dobra, dawaj wsiadaj, jedziemy po lawetę. No to się, no dawaj, wsiadaj. Chyba że na straż pożarną zadzwonię.
Jedź po posiłki, Nie, to muszę do sąsiada dzwonić, on tam miał chyba ciągnik, jak miał coś.
A on ma ciągnik?
Czy ciągnik ma, kurwa? Ale zależy to co ciągniki?
A ty masz ciągnik? A ty masz ciągnik?
No właśnie, że nie mam ciągnika.
Dobra, to ja zajeżdżam. Gdzie to gospodarka jest?
To jedź.
A tu.
Kurwa, taki... Ja tak blisko się wyliłem, jak ja jechałem.
Dobra, zajeżdżam. A co z tymi klinkami robimy?
Nie wiem. No to ja porebię to, bo to można porebać już. Bo tamto trzeba schować, no to można tutaj o podłożyć. Do paczki to wrzucić trzeba było.
No tak, ty lepiej idź kurwa po tego. Pociągnik.
A skąd ci ciągnik wezmę?
No nie wiem, do sąsiada idź.
No go dzisiaj go nie ma, chłopie, tutaj o.
I tutaj ten, jak to auto będzie tam leży rozjebane, tak?
No to co ja poradzę zaraz? Dzisiaj nie da rady, to dzisiaj to tylko zostawić.
Czekajcie, muszę to zobaczyć. Normalnie za auto leży rozkraczone tam na środku drogi. Dobra, także dzięki widzowie za obejrzenie materiału, jeżeli wam się podobało, pamiętajcie o zostawieniu 700 łapek w górę pod dzisiejszym odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 41 tysięcy subskrypcji. Daj suba, daj łapkę w górę, napisz komentarz z hashtagiem, czyli hashtag taczka, ja ci przypnę serduszko. Do zobaczenia, trzymajcie się do następnego odcinka, miłego dnia wam życzę i nara!